Witajcie moi drodzy. Już jakiś czas temu obiecałam Wam pokazać kasetkę od Romana Szmala z wydarzenia Urban Sketchers Symposium. Jak widzicie, tak wygląda oryginalne foliowane opakowanie. Od razu mówię, że niestety na sympozjum nie udało mi się dotrzeć, ale dzięki Małgosi Cichoszewskiej mam kasetkę, bo mi ją po prostu przywiozła. Przy okazji przywożąc też jedną na konkurs, który trwa do dzisiaj do północy. Jeszcze możecie wziąć udział, jeśli obejrzycie film od razu. Foliowana, sama jeszcze nie otwierałam. Podpisana Poznań, Urban Sketchingowy Festiwal, sierpień dwudziesty dwudziesty trzeci. Praca na okładce wykonana przez Justynę Wojnowską, co również piszę. Kasetka jest w limitowanym kolorze, posiada w sobie cztery półkostki, w tym jedną zrobioną specjalnie na sympozjum. Do takiej kasetki będzie tych półkostek wchodziło dwanaście. Ja Wam pokazywałam podobną, ale złotą, a zaraz pokażę Wam, jak wygląda ta. Co do kolorów, co tutaj mamy, trzy znane, czwarty robiony ekstra. Pierwszy to dwieście pięć Benzimidazole Yellow, dwieście dziesięć Pyrrole Red, dwieście trzydzieści trzy Sap Green i U S K Symposium dwieście, dwa, dwa tysiące pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, przepraszam. dwa tysiące dwudziesty piąty rok, czyli wtedy, kiedy sympozjum się w Poznaniu odbyło. Światłotrwałość poziom siedem osiem, wszędzie większość jest transparentnych, tylko Pyrrole Red jest półkryjący. Benzimidazole jest jednopigmentowy, czerwień jednopigmentowa, Sap Green jest dwupigmentowy, Symposium jest również dwupigmentowe. Ja potem wrzucę zdjęcie, to sobie zobaczycie, nie będę tam przytaczała, jakie to są pigmenty. Otwierajmy samą kasetkę. Tej kasetki, z tego co mi wiadomo, nadal nie ma nigdzie w sprzedaży. Także jeśli ktoś jej nie dostał w goodie bagu na festiwalu albo nie kupił na miejscu, no to faktycznie miał problem, żeby ją zdobyć. No tutaj się faktycznie przydawały jakieś znajomości wśród ludzi, którzy byli, mogli taką kasetkę kupić i tak dalej.
O, mamy słynna lawendowa kasetka z okiem. Rozmiarowo wygląda tak samo jak złota, którą Wam pokazywałam. Ma natomiast logo Symposium. No i ma te cztery półkosteczki. O proszę, elegancko to wygląda. Możecie sobie dodać przy okazji osiem jakichś własnych. No a my może bez zbędnej zwłoki kropnijmy i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Niech one się już powolutku nam aktywują. O, chyba dałam trochę za dużo wody. Czekajcie, zbiorę może ręcznikiem. Nie mam doświadczenia z półkostkami, niestety. Zwykle używam albo całych, albo tub. Dobra, zdjęte jest ok. No i zaraz sobie wypróbujemy, cóż to mamy za, za cuda. Sobie zwilżę papier, żeby ładnie płynęło. Szczególnie ten ostatni wart jest solidnego rozpłynięcia, żeby mógł nam się porządnie rozwarstwić. No i zobaczmy, co tu mamy. Ładny, klasyczny odcień żółtego. Tam go nawet tu troszkę tak gęściej z brzegu. O. Niech on sobie spłynie sam. Podejrzewam, że z żółtym to tutaj nie ma jakiegoś wielkiego zaskoczenia, ale faktycznie odcień taki bardzo, bardzo uniwersalny. Zobaczmy, jak czerwony. No, elegancko. Może zróbmy tak, on sobie trochę sam też popłynie. No faktycznie na ten odcień nigdy nie zwracałam uwagi, a, a jest to bardzo ładna czerwień. Tylko się cieszyć, że się trafił. Jak widzicie, mocno napigmentowany, półkostka, a nie ma najmniejszego problemu z nałożeniem koloru na całkiem spory kawałek kartki.
Sobie wyczyszczę pędzel i zaraz damy sap green. Zrobimy tu trochę nowego pola do płynięcia. Oddzielę tylko, żeby nam się czerwień na niego nie wlała. O, właśnie. I zobaczmy, jak się sap green sprawdzi. Ja lubię takie ostre zielenie, więc o rany, piękny jest. Jak mogłam nie znać go wcześniej, no. Zdecydowanie już widzę, że ten sobie będzie trzeba sprawić też w pełnej kostce. Przepiękny kolor. I za chwilę to, na co zapewne najbardziej czekacie, czyli słynne sympozjum. Ja tylko mocno wyczyszczę sobie pędzel. To w tle to jest mój pies. Kot nam dzisiaj niestety nie asystuje, chociaż leży tutaj w fotelu obok. Kociczka, którą znacie z filmów, czyli Rysia, ostatnio mi niestety choruje. Nie pomaga tutaj też wieki. No zobaczmy, oby była z nami jak najdłużej. Ale dzisiaj nie pomaga nam malować. No i słynne sympozjum. Jemu na pewno musimy dać dłuższą chwilkę, żeby on się był w stanie nam ładnie rozwarstwić. Nawet tutaj na dołożonym widać, jak to rozwarstwienie nam wychodzi. Także naprawdę interesująco. Co do tego koloru sympozjum, o spójrzcie, nawet tutaj widzicie już, że jest rozwarstwiony pigment. Zarówno niebieski, jak i czerwony. Paletka do mieszania. Całkiem zmyślne, wygodne. Jak ktoś nie ma tych kasetek, to naprawdę do sketchingu mocno polecam. Ja sobie też tą złotą przygotowałam, rozlałam sobie już do niej farby. W wolnej chwili również Wam nagram materiał i pokażę, co ja tam wsadziłam. Choć nie ukrywam, że faktycznie dwanaście kolorów było mi trochę mało. Stwierdziłam, że potrzebuję szesnaście. No ale kasetka jest jaka jest. Mówię na Świdnicę, a może sobie dokupię drugą. Nie zdążyłam dokupić. No i tutaj na festiwalu sketchingowym dla odmiany trafiła się kolejna z fajnymi kolorami i tam, gdzie mogę sobie dołożyć inne półkosteczki, które nie weszły mi do pierwszej kasetki. Dajcie mi sekundkę, ja to podsuszę i do Was wrócę. Ok, wracam do Was z wysuszonym.
Jak widzicie, kolory są nadal intensywne. Tutaj mamy żółty, Pyrrole Red, przepiękny Sap Green. No i tutaj mamy Symposium. Popatrzcie, jak on się elegancko nam rozwarstwił. Na początku zastanawiałam się, czy nie będzie podobny do Misty Morning, ale powiedzieli mi, że nie, że ten kolor będzie się różnił i faktycznie jest bardziej intensywny i taki wyraźniejszy. No, bardzo ciekawy, jeśli chodzi o zastosowanie go przy niebie i przy chmurach. Ostatnio widziałam takie niebo u siebie, także zastosowanie znajdziecie na pewno. Tak jak mówię, jedyne co to szkoda, że jego nie będzie się dało potem już kupić najprawdopodobniej osobno. Więc jak ktoś nie zdobędzie w ten sposób, no to go po prostu miał niestety nie będzie. Stąd przypominam jeszcze raz o trwającym konkursie. Konkurs jest bardzo prosty, jeszcze macie szansę wziąć udział, bo tu nie trzeba jakiejś wielkiej pracy. Konkurs polega na zrobieniu pracy stricte sketchingowej. Dzisiaj jeszcze jest ładna pogoda, możecie w każdej chwili wyskoczyć, naszkicować cokolwiek na blokowisku, w ogródku, gdzieś w centrum miasta, czy gdzie się tam wybierzecie. Ważne, żeby było w duchu urban sketching, czyli on location, szkic robiony na miejscu, a nie ze zdjęcia. Wspierajmy ruch Urban Sketchers Poland, publikujmy pracę, spotykajmy się w grupach, bo tak naprawdę sketching mocno rozwija również kompetencje i zdolności do malowania akwarelą i spokojnie te dwa nurty można razem połączyć. Ja tak jak mówię, jeszcze raz polecam Romkową kasetkę. Jeśli komukolwiek, gdziekolwiek się kiedyś trafi, to jest naprawdę fajna, a nawet jeśli nie ta, to są cztery kolory puste, ewentualnie wypełnione farbami również komponowanymi przez Justynę Wojnowską. Są to standardowe zestawy możliwe do kupienia i naprawdę całkiem ładnie się one sprawdzają. Przede wszystkim są wygodne, można je zahaczyć o rękę. Mieszczą się do kieszeni, mieszczą się do torebki. Jak zwykle nie lubię takich maluchów, tak te mnie od początku zafascynowały. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!